Witam serdecznie na konferencji prasowej drużyny Nowej Lewicy, Komitetu Wyborczego. Komitet Wyborczy Nowa Lewica to porozumienie polityczne partii politycznych, mianowicie Lewicy Razem, Nowej Lewicy, Polskiej Partii Socjalistycznej, Unii Pracy, ale także Strajku Kobiet, organizacji pozarządowych, związków zawodowych. Razem utworzyliśmy drużynę, która będzie startować pod szyldem partii politycznej Nowej Lewicy. Mamy już w całym kraju listy zatwierdzone, pełne listy przy parytecie kobiet i mężczyzn 50 na 50. U nas co prawda mamy 8 kobiet, 10 mężczyzn, ale to jest lokalna lista ludzi mających doświadczenie samorządowe, aktywność w organizacjach pozarządowych oraz działalność w poszczególnych również i partiach politycznych, związkach zawodowych, więc miejscowi aktywiści, którzy mają dorobek, mają mandat społeczny, bo 6 z nich pełni również mandaty radnych Rady Miasta po Sejmik Województwa Wielkopolskiego. Szanowni Państwo, po co Lewica startuje w tych wyborach? Lewica startuje a nie tylko, żeby odsunąć PiS od władzy czy zatrzymać Konfederację. My chcemy zmienić państwo. Chcemy, żeby państwo było przyjazne obywatelom. Dzisiejsza polityka PiSu prowadzi do cichego zwijania państwa, a Konfederacja chce zlikwidowania państwa. My mówimy, że silne państwo jest w interesie obywateli, bo silne państwo to wysokiej jakości usługi publiczne, to dostęp nieodpłatny do służby zdrowia, do żłobka, do dobrej szkoły, to bezpłatny transport publiczny, to również prawa kobiet. Nie idziemy tylko po to, żeby zasiąść w nowym rządzie. Chcemy zmieniać Polskę. Silna obecność lewicy w przyszłej koalicji dzisiejszych partii opozycyjnych to przede wszystkim gwarancja powrotu do przestrzegania konstytucji. Dzisiaj, szanowni państwo, słabnie nam gospodarka, obniża się PKB. Od 2016 roku mamy coraz niższe nakłady na inwestycje. Wszystko to powoduje, że nieodpowiedzialny rząd prawicy, który nie chce pieniędzy europejskich, pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, hamuje rozwój gospodarczy. Nie ma tych pieniędzy na szpital w Gnieźnie, a byłoby. Nie ma tych pieniędzy na rozwój infrastruktury, na rozwój zielonej gospodarki, między innymi na proekologiczny transport miejski. Idziemy również po to, aby powiedzieć, że każda Polka i każdy Polak ma prawo czuć się bezpieczny. Bezpieczny to znaczy się prawo, państwo, w którym przestrzega się prawo. Szanowni Państwo, Ta drużyna to dzisiaj przedstawię tak po kolei od tej strony, jak jesteśmy. Mam zaszczyt do tej pory być liderem listy w okręgu konińsko-gnieźnieńskim. Numer 2 na tej liście jest przedstawicielka koalicyjnej partii, Partii Lewicy Razem, pani Kamila Kasprzak-Bartkowiak, aktywistka kultury, działaczka krytyki politycznej, organizatorka wielu debat, wystaw. Myślę, że tu w naszym środowisku jest osobą jak najbardziej znaną. Numer 3. Szanowni Państwo, na liście Lewicy jest dwójka bardzo młodych ludzi. 22-letnia Wiktoria Miedziak ze Środy Wielkopolskiej i 23-letni Piotr Czerniejewski. Piotrek mimo 23 lat ma duże doświadczenie w działalności publicznej, był szefem Młodzieżowej Rady Miasta, szefem klubu w Parlamencie Polskim. Mam na myśli Parlament Młodzieżowy, ale także organizatorem wielu inicjatyw, w tym jest współautorem też lokalnego, regionalnego programu dotyczącego transformacji energetycznej. Dalej, numer 7 z tych obecnych tutaj jest Tomasz Andrzej Nowak, radny kilku kadencji Rady Miasta Konina, działacz organizacji pozarządowych, kultury, człowiek bardzo aktywny w Radzie Miasta Konina. Dalej dzisiaj z nami jest pani Sylwia Przybylska, radna Rady Miasta, aktywna działaczka również Stowarzyszenia Młodych Wielkopolan, na dzień dzisiejszy pracująca w spółdzielczości, ale wcześniej w firmie prywatnej. Dalej, szanowni państwo, jest z nami od wczoraj na liście, mamy zmianę. Ogromnie się cieszę. 2 lata temu w Paroku w Trzemesznie był strajk. Pierwszy strajk w Polsce, który zakończył się sukcesem. Sukcesem ludzi, którzy wiedzieli, jak poukładać swoje oczekiwania w drodze dialogu, wsparci ekspertami, ekspertami OPZZ, w ramach Konfederacji Pracy wygrali ten strajk. Jednym z współliderów tego strajku jest dzisiaj z nami pan Marcin Lewandowski. Witam serdecznie, panie Marcinie. Ogromnie się cieszę, że przyjął pan to zaproszenie. I zgodnie ze własnym życzeniem na miejscu 18 jest pani Ania Bąk, aktywistka z powiatu gnieźnieńskiego, na co dzień grafik komputerowy. Ania, mimo że dopiero ma naście lat, to już niestety była zatrzymana przez policję, dlatego że stawała w obronie kobiet, w obronie kobiet, ale też jest działaczką Społeczną od wielu lat. Aniu, dziękuję Tobie, że również jesteś z nami. To jest ta drużyna, która dzisiaj tutaj jest obecna. Myślę, że po kilka zdań poproszę o to, żeby każdy z nich powiedział, ale nie tylko będziemy mówić o sobie, ale będziemy mówić też o elementach naszego programu. Uprzejmie zapraszam Pani Kamilo.
Dzień dobry Państwu. Ja startuję z miejsca numer 2, tak jak powiedział pan poseł. Moje hasło, myślę, że mogę po raz pierwszy je też tutaj publicznie zaprezentować. Sprawne państwo dla wszystkich. Właśnie, sprawne państwo, sprawne, nie dziadowskie, sprawne, czyli gdzie budżetówka, co jest jednym z postulatów Lewicy, żeby były podwyżki 20% dla pracowników budżetówki, w tym dla ludzi kultury i edukacji. Są te dziedziny mi bliskie, ponieważ sama działam w kulturze, w jednej właśnie z organizacji pozarządowych, jak i w różnych projektach edukacyjnych. I patrząc na polską szkołę czy na instytucje kultury, one potrzebują zmiany. Potrzebują przede wszystkim stabilnego, niezależnego finansowania, właśnie dobrze opłacanych pracowników. Tak, i też kultura, też uczciwych konkursów na stanowiska, bo to też z tym różnie bywa. Jak i również właśnie, jeżeli chodzi o szkołę, to koniec z Lex Czarnek. Wolna szkoła, gdzie uczniowie i nauczyciele na zasadzie dialogu, też nieobciążonego programu mogą razem współpracować i kultura i edukacja naprawdę przyczynia się do rozwoju. I jeżeli te dziedziny publiczne nie będą dofinansowane, to nie będziemy mieć kreatywnego, innowacyjnego społeczeństwa. Będziemy jakąś montownią, będziemy krajem dla Europy Zachodniej, dla krajów bardziej rozwiniętych edukacyjnie, informacyjnie. Będziemy gdzieś zawsze spychani na margines, a tego nie chcemy. Sprawne państwo jest w interesie nas wszystkich. Tych postulatów jest więcej. Chciałabym jeszcze powiedzieć tylko słówko o prawach człowieka. Przy ulicy Krzywe Koło wisi od ponad 2 czy ponad 3 lat straszna taka szmata szkalująca osoby LGBT+. Chciałabym powiedzieć, że tutaj lokalnie, to jest taki temat, zdejmiemy to, ustawowo to zdejmiemy. Jest możliwość napisania ustawy, żeby zdjąć to i skończyć z taką mową nienawiści w przestrzeni publicznej. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Pani Kamila mówiła również o prawach pracowniczych, o prawie do dobrej płacy, bo sprawne państwo to dobrze opłacani urzędnicy, ale żeby to sprawne państwo mogło funkcjonować, to muszą być podatki od tych, którzy pracują. Czy jest konflikt między pracodawcą a pracownikami? Myślę, że najlepiej może o tym powiedzieć pan Marcin Lewandowski.
Dzień dobry. Jako działacz związkowy zdecydowałem się na start z listy Lewicy, gdyż posłowie Lewicy to jest jedyna formacja, która wspiera, że tak powiem, w Polsce pracowników w walce o ich godność. Mieliśmy przykład tej walki o godność w Paroku, w Solarisie, gdzie posłowie Lewicy wspierali nas, zarówno jako działaczy związkowych, czyli nas i pracowników. Była to jedyna partia, która zaangażowała się w nasz spór zbiorowy i go formalnie wsparła. Mamy w Sejmie Polskim jeszcze wiele do zrobienia, wiele ustaw do poprawy.
Żeby to zrobić, musimy wygrać i to wygrać dość mocno i mieć tam silną formację w Sejmie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pan Marcin właśnie wspomniał o tym sukcesie związków zawodowych. Radni, ale także parlamentarzyści Lewicy solidarnie swoimi składkami wsparli zarówno fundusz strajkowy w Solarisie, jak i w Paroku.
Tak, tak.
Miałem zaszczyt być też wśród nich. Wśród nas jest pani Sylwia Przybylska, radna Rady Miasta. Uprzejmie zapraszam cię, Sylwia.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Witam państwa serdecznie. W pierwszej kolejności chciałam podziękować tutaj panu posłowi za zaproszenie do tego projektu, jakim jest kandydowanie z listy Lewicy. Dziękuję serdecznie za zaufanie. A startuję dlatego, że program Lewicy jest mi bliski ze względu na równość, na szacunek dla drugiego człowieka. Lewica stawia na równość wszystkich obywateli, bez względu na płeć, na pochodzenie, na wyznanie czy orientację seksualną. Jako Lewica chcemy wprowadzić wzorem Islandii równą płacę, niezależnie czy bez względu na płeć, za równą pracę, za tę samą wykonaną pracę. Jako Lewica chcemy wprowadzić właśnie równość małżeńską i związki partnerskie, tak aby nikt w Polsce nie czuł się wykluczony. Jako Lewica chcemy też, przygotowaliśmy pakiet dla cały szereg postulatów dla kobiet i chcemy wprowadzić prawo do bezpiecznego przerywania ciąży do 12 tygodnia, również bezpieczną i refundowaną antykoncepcję, jak również w tym awaryjną antykoncepcję dostępną bez recepty w aptekach. Jako Lewica chcemy znieść całkowicie klauzulę sumienia, którą w tej chwili zasłaniają się lekarze, jak i farmaceuci. Również wprowadzić z powrotem ogólnopolski i publiczny program leczenia niepłodności, w tym pozaustrojowym sposobem in vitro. Oraz jako Lewica chcemy przywrócić badania prenatalne, tak bardzo potrzebne wszystkim kobietom. Ten cały pakiet, jak również pozostałe, są właśnie po to, aby każdy Polak i Polka czuli się tu w naszym kraju bezpieczni, zaopiekowani przez państwo, bo najważniejsze właśnie jest nasze zdrowie, nasze bezpieczeństwo i to, abyśmy mogli sami, samodzielnie, każdy z nas podejmować decyzje, również te związane z macierzyństwem. Dziękuję.
Dziękuję. Warto, szanowni państwo, powiedzieć, że nie tylko mówimy, ale Sylwia, Obecny tu pan Mariusz Mądrowski są jednymi z tych, którzy poprzez decyzję Rady Miasta Gniezna oraz jedyny powiat w województwie wielkopolskim, który dopłaca do właśnie programu leczenia niepłodności metodą in vitro. Gniezno w tej sprawie daje przykład, w związku z tym jest gwarancja, że uczynimy to również w parlamencie. Wielu liderów partii politycznych mówi o tym, że młodych należy włączyć do polityki, ale my postanowiliśmy nie tylko mówić, ale dać szansę. Zapraszam Cię uprzejmie, Piotrek, numer 3 na liście.
Szanowni Państwo, moje nazwisko Piotr Czerniejewski. Od 8 lat działam społecznie na rzecz mieszkańców Wielkopolski. Organizowałem zbiórki na domy dziecka czy zajęcia edukacyjne w szkołach. Skutecznie też walczyłem o prawa pracownicze, interweniując w wielkopolskim oddziale Amazonu. Startuję w tych wyborach, ponieważ działając wielokrotnie zderzałem się ze ścianą, zderzałem się z drzwiami polityków, którzy nie interesowali się problemami mieszkańców i mieszkanek. Startuję, aby mieć jeszcze bardziej realne i skuteczne narzędzia do działania na rzecz mieszkańców naszego regionu. Startuję po to, aby interweniować w sprawach transportu. Nie może być tak, że likwidowane są kolejne połączenia autobusowe. Wiele osób, zwłaszcza młodych i seniorów, nie może przez to dojechać do miasta, gdzie tutaj tak naprawdę zagwarantowane są podstawowe usługi publiczne. Kończy się na tym, że zwłaszcza młode osoby nie mogą dojechać do miasta na przykład na zajęcia dodatkowe, nie mogą rozwijać swoich pasji, bo nie mają autobusu, który dowiezie ich na zajęcia dodatkowe. Chciałbym interweniować też jako ekonomista z wykształcenia w sprawach drożyzny, aby nie podnoszono już cen paliw i energii. Nie może być tak, że państwowe spółki dzisiaj podnoszą te ceny, nie patrząc na to, jaka jest sytuacja zwykłego człowieka. A niestety napychają sobie tymi wielkimi marżami swoje kieszenie. Chciałbym też tak naprawdę najważniejszą dla mnie kwestią, na której chciałbym się skupić, jest kwestia przyszłości małych i średnich miejscowości, takich jak Gniezno, ponieważ sporo młodych osób wyjeżdża z takich miejscowości za pracą, za edukacją i później niestety tutaj nie wraca. Państwo polskie powinno przygotować ofertę, realną ofertę rozwoju i wizji przyszłości dla takich miast jak Gniezno, aby tutaj chciano zakładać rodziny i wracać ze studiów czy z innych doświadczeń, które młode osoby zdobywają na całym świecie. Aby tutaj chciały wracać, tu zakładać swoje rodziny. Startuję w tych wyborach z miejsca trzeciego. To pokazuje, że lewica realnie stawia na młode osoby, dlatego że moja pozycja jest najwyższą w całej Polsce, jaką moje pokolenie w ogóle otrzymało. Chciałbym zawalczyć o drugi mandat dla lewicy z tego okręgu, tak aby w końcu młode pokolenie miało swojego posła, bo dzisiaj nie ma ani jednego posła poniżej 30 roku życia. Proszę mnie źle nie zrozumieć. Proszę mnie źle nie zrozumieć. Oczywiście każda grupa wiekowa powinna mieć swoje przedstawicielstwo.
Zarówno młode osoby, osoby w średnim wieku, jak i osoby starsze. Ale nie może być tak, że młode osoby na 460 osób nie mają ani jednego przedstawiciela w polskim Sejmie, bo wtedy kończy się na tym, że nie ma kto zawalczyć o lepszą jakość edukacji, bo nikt tak naprawdę nie rozumie tych potrzeb tak dobrze jak my młodzi, którzy dopiero co tę szkołę skończyliśmy. Nikt nie mówi tak głośno o klimacie jak młode osoby. O te sprawy trzeba zawalczyć w polskim Sejmie i tym chciałbym się zajmować jako przyszły poseł na Sejm. Startuję z trzeciego miejsca i zapraszam wszystkich do głosowania. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, Piotrek. Myślę, że to, o czym dzisiaj mówimy i przekonujemy mieszkańców, to sprawne państwo, czyli państwo wysokiej jakości usług publicznych. Czynią to w znacznej mierze polskie samorządy, ale na te samorządy nakładane są dodatkowe zadania bez środków finansowych. Myślę, że najlepiej to czuje w każdym działaniu właśnie Tomek Nowak, który jest radnym Rady Miasta Konina. Uprzejmie proszę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Andrzej Nowak. Przyjechałem do Państwa z Konina, aby zaprezentować się tutaj w drugim największym mieście naszego okręgu numer 37. Jestem radnym Lewicy, radnym miasta Konina od dwóch kadencji. Pełnię tam funkcję przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Jestem też wybranym na przewodniczącego Komitetu Rewitalizacji Miasta Konina oraz wiceprezesem Towarzystwa Przyjaciół Konina. Ale mógłbym się tak jeszcze trochę pochwalić, nie chcę Państwa zanudzać. Kilkanaście lat działałem społecznie, to zaowocowało tym, że zostałem wybrany radnym. To był jeden z lepszych wyników w mieście i tak to już się utrzymuje. Uważam, że z całym szacunkiem, bo żebym tutaj nikogo nie podgryzał, ale posłami powinny zostać osoby, które mają doświadczenie samorządowe, ponieważ będąc w samorządzie spotykasz się z szerokim spektrum po prostu problemów i starasz się je rozwiązać. Ja w tamtej kadencji byłem najaktywniejszym radnym miasta Konina, w tej jest tak samo. Inne ugrupowania mogą tylko pozazdrościć tego, że Lewica ma tak aktywnego radnego. Zresztą mamy przewodniczącego Rady Miasta jako klub w Radzie Miasta Konina. Proszę Państwa, to co wspomniał pan poseł. Mamy problem, ponieważ brakuje po prostu pieniędzy w samorządach, brakuje pieniędzy na oświatę. Na przykład budżet miasta Konina co roku musimy kilkanaście milionów praktycznie dokładać do konińskiej oświaty.
Zbyt małe są po prostu dotacje, zbyt małe są subwencje, które wpływają ze szczebla centralnego. Druga sytuacja. Zostaliśmy doprowadzeni jako samorządy do takiej sytuacji, że nie możemy sobie poradzić z problemami infrastrukturalnymi. Na przykład w Koninie jeden z najważniejszych mostów, mostów na Warcie, nie został po prostu wyremontowany, ponieważ nie rządzi ta partia, która miałaby rządzić. To się tak ciągnie od wielu lat. Most już jest po prostu zwężone są nitki na nim, a za chwilę może być całkowicie zamknięty. Potrzeba 100 milionów. 100 milionów miasto Konin nie jest w stanie z bieżącego budżetu na przykład wysupłać, żeby go zrobić. Dlatego będzie trzeba zmienić podejście rządu do samorządu, bo teraz w tej sytuacji jest tak, że samorządom są pieniądze odbierane, a o większości spraw zaczyna być decydowane na poziomie centralnym. Jest, proszę Państwa, wiele problemów. Na tym chciałbym się skoncentrować i po raz kolejny powtórzę, że nasz region Wielkopolskę i też nasz okręg wyborczy konińsko-gnieźnieński dotyka susza. O tym się nie mówi. Proszę zobaczyć, jaka jest niska woda w Warcie, jak wysychają wszelkie możliwe cieki wodne i to wcale nie jest związane w tym momencie z klimatem, tylko z tym, że nie jest prowadzona odpowiednia gospodarka retencyjna. To całkowicie zarzucono i tym też trzeba się zająć, wiem to jako samorządowiec. To jest nie bez kozery, że trzeba zawalczyć o drugi mandat Lewicy w tym okręgu. Mamy posła, jest to pan poseł Tomaszewski z Gniezna, ale potrzeba jest drugiego posła z Konina, aby ten okręg miał dwóch posłów, żeby stał stabilnie na dwóch nogach i uważam, że mógłbym wykorzystać moje doświadczenie bardzo dobrze i proszę tutaj o głos. Ja dostałem pozycję numer 7. Ja nie komentuję tej siódemki, tak jak skomentował radny z Łodzi. Ja przyjąłem to stanowisko, to miejsce i będę walczył o drugi mandat dla miasta Konina, dla naszego okręgu, żeby było dwóch posłów, żebyśmy mieli więcej do powiedzenia, żeby nasze miasta, nasze powiaty, nasze gminy miały po prostu mocniejszą reprezentację w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Doświadczenie właśnie Tomka podpowiada, że walczymy wspólnie jako drużyna właśnie o te dwa mandaty, czyli stawiamy sobie szczebel wyżej. Nasza kampania, szanowni państwo, to bezpośrednie rozmowy przy zbieraniu chociażby podpisów dzisiaj na targowisku rano we Wrześni, wczoraj Mariusz na ulicy Chrobrego, wcześniej w sobotę w pasażu handlowym w Gnieźnie, w Słupcy, w Koninie. Jesteśmy we wszystkich powiatach naszego okręgu. Wśród tych, którzy podpisują listy, są osoby również korzystające często ze względu na swój wiek również ze służby zdrowia.
Ich opowieść jest dla nas bardzo trudna, nie do przyjęcia. Nie można się na to zgodzić, żeby latami czekać na wizytę do specjalistów. Nie można się zgodzić na opowieść Jarosława Kaczyńskiego, że leki już 75 plus są za darmo, a będą 60 plus, 5 plus za darmo. Skoro przychodzi do mnie obywatel na dyżur we wrześni, a lat 80 i pokazuje receptę na leki związane z leczeniem niewydolności serca, zapisane przez lekarza i 650 zł. No mówi, panie pośle, przecież mają być bezpłatne leki. Właśnie to są takie bezpłatne leki. My mamy inną receptę. My mówimy, że polskie państwo stać na to, żeby każdy wypisany przez lekarza pierwszego kontaktu recepta kosztowała 5 zł. Czyli leki za 5 zł to nasz program dla wszystkich. A co w służbie zdrowia można poprawić, co należy zrobić? Uprzejmie proszę panią Anię Bąk.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, mamy katastrofę w ochronie zdrowia. Brak lekarzy, brak personelu medycznego, niekończące się kolejki, które sprawiają, że niektórzy pacjenci nie dożywają swojego terminu, a to wynika między innymi z tego, że ten PKB jest za niski, że udział PKB, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia. PiS obiecał 6% PKB w 2023 roku. Jak wygląda to w praktyce? Jest to 5,11%. My jako Lewica obiecujemy i wiemy, że jest to realne, żeby osiągnąć co najmniej 7% w roku 2024, a chcemy dążyć do co najmniej 8% PKB, o którym mówią medycy, żeby ta ochrona zdrowia była na przyzwoitym poziomie i żeby nie było za późno z pomocą. Szanowni Państwo, dochodzi też do takiej sytuacji, że w karetce jedzie 5 firm. Dlaczego? Ponieważ ratownicy medyczni są spychani na samozatrudnienie i na zakładanie jednoosobowej działalności gospodarczej. Państwo powinno z nimi podpisać umowę o pracę, a tymczasem dochodzi do sytuacji, że ratownicy medyczni muszą założyć działalność gospodarczą, jednoosobową działalność gospodarczą, żeby mogli ratować ludzi. Na to nie ma naszej zgody i my jako Lewica obiecujemy i wiemy, że to po prostu zrobimy, bo uważamy, że sektor ochrony zdrowia jest jednym z najważniejszych sektorów. Nie można oszczędzać na zdrowiu Polaków. Nie można oszczędzać na zdrowiu obywateli i obywatelek. I my zrobimy wszystko, żeby zawsze te pieniądze się znalazły.
To, że są obietnice, że 6% w roku 2023 nie została spełniona. Nie ma nawet tych 6%. W imię realizacji partyjnych interesów te środki są obcinane na ochronę zdrowia właśnie po to, żeby realizować swoje partyjne interesy. My chcemy zadbać o to, żeby państwo było dla człowieka, żeby każdy obywatel i obywatelka doczekali wizyty, żeby nie bali się o to, że po prostu mogą nie poznać swoich wnuków, że po prostu będą mogli cieszyć się długim życiem. Sektor ochrony zdrowia jest jednym z najważniejszych sektorów w Polsce i na tym nie wolno oszczędzać. Dziękuję, Anna Bąk.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, przedstawiliśmy dzisiaj tutaj obecną przede wszystkim bardzo dobrze przygotowaną merytorycznie drużynę. Po drugie, drużynę, która chce zmieniać Polskę, nie tylko odsuwać tego czy tamtego od władzy. Po trzecie, silna obecność lewicy to gwarancja, że wszystkie transfery socjalne, które zostały już przyznane, będą dalej funkcjonować, bo sprawne państwo wymaga nakładów z budżetu państwa, bo sprawne państwo będzie służyć obywatelom, bo w sprawnym państwie każdy z nas będzie się czuł bezpiecznie i żył normalnie. Zapraszamy serdecznie 15 października na wybory, bo to nasze konstytucyjne prawo i mam nadzieję, że mieszkańcy Gniezna i powiatu gnieźnieńskiego opowiedzą się za zmianą.